Kościuszkowski Festiwal Nauki.
Wielkie odkrycia wielkich ludzi.
A kolejna postać to Fryderyk Chopin. Żył on w dziewiętnastym wieku. Był on polskim kompozytorem i pianistą romantycznym, znanym jako jeden z najwybitniejszych twórców muzyki fortepianowej w historii. Do jego dzieł należą Polonez, Nokturn i Etiuda. Zapoczątkował swoją karierę w Polsce, ale z powodu upadku powstania listopadowego musiał przenieść się do Francji. Został tam aż do śmierci, która nastąpiła w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku.
Szczególną postacią jest też Jane Austen, urodzona w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku w Anglii. To jedna z najbardziej cenionych pisarek literatury światowej. Autorka takich powieści jak Duma i Uprzedzenie czy Emma słynęła z ostrego humoru, ironii i niezwykłej umiejętności obserwacji ludzkich charakterów. Pisała o miłości, klasie społecznej i codziennych dylematach, ale w tak przenikliwy sposób, że jej książki są aktualne do dziś. Choć za życia publikowała anonimowo, po śmierci stała się ikoną literatury, a bohaterowie i dialogi pozostają nieśmiertelne.
Kościuszkowski Festiwal Nauki.
A kolejną postacią jest Mikołaj Kopernik, urodzony w tysiąc czterysta siedemdziesiątym trzecim roku w Toruniu. Był astronomem, matematykiem i lekarzem, który na zawsze odmienił nasze rozumienie świata. To on ogłosił teorię heliocentryczną, twierdząc, że Ziemia krąży wokół Słońca, a nie odwrotnie. To jego dzieło o obrotach sfer niebieskich stało się jednym z najważniejszych tekstów w historii nauki. Doprowadził do naukowej rewolucji, która rozpoczęła nowożytność. Dziś mówimy, że wstrzymał Słońce, ruszył Ziemię i odmienił bieg historii.
Kolejnym wielkim człowiekiem jest Homer, najsławniejszy poeta grecki żyjący około ósmego wieku przed naszą erą. Był pieśniarzem, epikiem, śpiewakiem i recytatorem. Uważa się go za ojca poezji epickiej. Mało jest wiarygodnych informacji o jego życiu, lecz prawdopodobnie urodził się w Smyrnie lub na wyspie Chios. Co ciekawe, według legendy Homer mógł być ślepcem. Przypisuje mu się stworzenie Iliady, Odysei i hymnów homeryckich.
Wyobraźcie sobie morze bez końca, wiatr w żaglach i niepewność, co kryje się za horyzontem. Tak właśnie wyglądało życie Vasco da Gamy, portugalskiego odkrywcy, który na zawsze zmienił mapę świata. Urodził się około tysiąc czterysta sześćdziesiątego roku w Sines w Portugalii, a zmarł w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku w Indiach.
W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym siódmym roku Vasco da Gama odkrył morską drogę z Europy do Indii, opływając Afrykę od południa. Wyprawa rozpoczęła się w Lizbonie i trwała prawie rok. To odkrycie otworzyło nowy szlak handlowy do Azji i uczyniło Portugalię potęgą morską.
Poruszając temat Wielkie odkrycia wielkich ludzi, warto wspomnieć o Kartezjuszu. Był on francuskim szlachcicem, matematykiem, fizykiem i filozofem. Urodził się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i zajmował się głównie geometrią i algebrą. Dał on również początek geometrii analitycznej. Jest uznawany za ojca filozofii nowożytnej. Zajmował się również racjonalizmem i metafizyką. Znany jest ze swojego słynnego powiedzenia cogito ergo sum, znaczącego myślę, więc jestem. Zmarł w tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku.
Następną postacią jest Robert Oppenheimer. Urodził się dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset czwartego roku w Nowym Jorku. Był amerykańskim fizykiem, który kierował pracami nad stworzeniem bomby atomowej w ramach projektu Manhattan. Po wojnie sprzeciwiał się wykorzystywaniu broni jądrowej i apelował o kontrolę nad energią atomową. Zmarł osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku w wieku sześćdziesięciu dwóch lat na skutek raka.
Wielkie odkrycia wielkich ludzi.
Thomas Alva Edison żył w latach tysiąc osiemset czterdzieści siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. Był amerykańskim wynalazcą i przedsiębiorcą, autorem ponad tysiąca patentów. Udoskonalił żarówkę, wynalazł fonograf. Osiągnął tak wiele, mimo że cierpiał na niedosłuch.
Następną ważną postacią jest Neil Armstrong. Urodził się piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w stanie Ohio. Był amerykańskim astronautą, który jako pierwszy człowiek postawił nogę na Księżycu dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Jako dowódca misji Apollo jedenaście wypowiedział słowa: To mały krok dla człowieka, ale duży dla ludzkości. Zmarł dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku w wieku osiemdziesięciu dwóch lat z powodu komplikacji po przebytej operacji serca.
Kościuszkowski Festiwal Nauki.
Następną znaczącą i słynną postacią jest Mikołaj Rej, polski poeta żyjący w szesnastym wieku na Lubelszczyźnie i ziemi krakowskiej. Zasłynął jako ojciec polskiej literatury, bo był jednym z pierwszych poetów piszących po polsku.
Wielkie odkrycia wielkich ludzi.
Ignacy Łukasiewicz żył w latach tysiąc osiemset dwadzieścia dwa do tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa. Był polskim farmaceutą i pionierem przemysłu naftowego. Opracował pierwszą lampę naftową, a w Bobrówce współtworzył pierwszą kopalnię ropy na świecie.
Uważał, że, cytując, przyszłość należy do nafty.
Następną postacią będzie zaliczany do Wielkiej Trójki Renesansu u boku Rafaela i Leonarda da Vinci Michał Anioł, a właściwie Michele Angelo di Lodovico Buonarroti Simoni. Urodził się szóstego marca tysiąc czterysta siedemdziesiątego piątego roku. Był włoskim rzeźbiarzem, architektem, poetą oraz malarzem, za którego się nie uważał. Spod jego dłuta wyszedł między innymi sławny Dawid oraz znajdująca się w Bazylice Świętego Piotra w Watykanie Pieta. W latach tysiąc pięćset osiem do tysiąc pięćset dwanaście pracował nad freskami ozdabiającymi sklepienie Kaplicy Sykstyńskiej w Watykanie. Jego twórczość inspiruje artystów na całym świecie. Michał Anioł zmarł osiemnastego lutego tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego roku.
Kolejną słynną postacią jest Karol Darwin, brytyjski przyrodnik i geolog żyjący w dziewiętnastym wieku w Anglii. Zasłynął ze stworzenia teorii ewolucji. Słynie także ze słów: przetrwają nie te gatunki, które są najbardziej inteligentne, nie te, które są najsilniejsze, przetrwają jednak te gatunki, które potrafią najlepiej przystosować się i dostosować do zmieniającego się środowiska, w którym się znajdują.
A na koniec kolorowy świat sztuki. Pablo Picasso, hiszpański malarz i rzeźbiarz. Żył w dwudziestym wieku i był jednym z najważniejszych artystów nowoczesności. Urodził się w Maladze, tworzył głównie we Francji. Był współtwórcą kubizmu, stylu, który zrewolucjonizował sztukę. Jego prace, jak Guernica czy Panny z Awinionu, wyrażają emocje, bunt i głęboką refleksję. Picasso mówił: każde dziecko jest artystą. Problem w tym, jak pozostać artystą, gdy się dorośnie.
Audycja została nagrana przez klasę pierwszą D. Życzymy udanego Festiwalu Kościuszkowskiego.